Dzień dobry. No dobrze. O tak. Jakbyśmy się mogli tak przenieść 200 lat do przodu, w przyszłość i spróbować zastanowić się, jakby wyglądała praca historyka za te 200 lat. Czym oni by się zajmowali? Tak, już moim zdaniem, i wydaje mi się, że to jest dosyć racjonalny pogląd, będą musieli korzystać z internetu. Jeżeli chcieliby opisać to, co się dzieje dzisiaj, tą naszą rzeczywistość, naszą kulturę, musieliby korzystać też z tego, w jaki sposób ta kultura odbija się we współczesnym internecie. I istniałby tylko jeden warunek. Ten internet, ten, który mamy teraz, ten, w którym ta nasza kultura się odbija, musiałby zostać w jakiś sposób zarchiwizowany. No i archiwizacja internetu to nie jest jakiś duży problem techniczny. Nawet nie ma już problemu z wyborem tego, co archiwizować. Państwo by zobaczyli, jak wyglądała historia, nie wiem, w wieku XVII, XVIII, może XIX, to była historia polityczna, historia wojen, konfliktów, wielkich takich procesów. No, w połowie mniej więcej XX wieku nagle historycy wpadli na pomysł, że może warto pisać o ludziach, którzy niewiele znaczyli w historii. Tak? Weszła mikrohistoria, weszła historia mówiona i tak samo demokratyzuje się dziedzictwo i historia, jeżeli możemy cały internet z tym wszystkim, co jest dobrej jakości, co jest złej jakości, zarchiwizować i wykorzystać za te kilkaset lat w badaniach. Tak, bo nie wiemy, jakie pytania przyszli historycy są w stanie zadawać tym wszystkim memom, kotom i innym rzeczom, które się w internecie pojawiają. Ale tutaj kluczem jest kopiowanie. Nie ma kopiowania, to nie będzie archiwizacji internetu. To jest po prawej stronie Ptolemeusz II Filadelfos. Jak Państwo widzą, niespecjalnie charakterystyczna postać. Więc może tutaj, o tak lepiej. To jest Ptolemeusz II w trakcie dysputy, współpracy z żydowskimi uczonymi na temat przekładu Starego Testamentu na język grecki, Septuaginta. I oprócz tego przekładu, z którego Ptolemeusz jest znany, oprócz tego, że zgodnie z wielowiekową tradycją egipską za żonę miał własną siostrę, to znany jest jeszcze też z tego, że wprowadził w Aleksandrii dość agresywną politykę biblioteczną. Państwo pewnie słyszeli o tym, bo Biblioteka Aleksandryjska to jest taki archetyp w ogóle biblioteki ever, tak? I ta polityka polegała na tym, że taki niewinny statek przypływał sobie do portu w Aleksandrii, wpadała bojówka biblioteczna, wyciągała wszystkie zwoje, które są tam dostępne, Kopiowała, kopie oddawała, oryginały zachowywała. Coś w rodzaju takiego odwróconego piractwa trochę, to znaczy piractwa bibliotecznego. No i to wszystko było możliwe dzięki temu, że robiono te kopie, tak? Było kopiowanie i koniec. Nie ma kopiowania, nie ma zbioru, nie ma archiwum, nie ma biblioteki. Czasy się trochę zmieniły przez te ponad 2000 lat. I jeżeli w ostrożnych szacunkach mówi się, że w Bibliotece Aleksandryjskiej było 40 tysięcy zwojów, chociaż niektórzy antyczni autorzy mówią, bez kozery było 700 tysięcy, tak? Ale szacuje się, że 40 tysięcy. To już w 2001 roku przy okazji zamachów na WTC w takim bardzo niedużym archiwum cyfrowym związanym, gdzie ludzie wysyłali swoje jakieś tam relacje, fotografie cyfrowe z tego wydarzenia, zebrano 150 tysięcy dokumentów dotyczących w sumie jednego wydarzenia. Jeżeli byśmy zobaczyli, ile jest dokumentów cyfrowych zbieranych na temat tego, co się dzieje na Ukrainie, to pewnie byłoby zdecydowanie, zdecydowanie więcej. I problem w tym polega głównie na tym, że zmienia się nie tylko ilość tych zbiorów, ale też ich jakość. To już nie są dwuwymiarowe teksty, to nie są nawet fotografie, tak? Tutaj mamy na przykład strony www. Jeżeli byśmy sobie zobaczyli, czym jest strona www, to jest kilka plików połączonych ze sobą odpowiednim kodem, który jest interpretowany w przeglądarce, tak? Bez przeglądarki nie jesteśmy w stanie strony www sobie przeczytać, przynajmniej w jakimś zrozumiałej formie, więc od razu się pojawia przy kwestii cyfrowego dziedzictwa myślenie o tym, że archiwizujemy nie tylko treści, ale też oprogramowanie, które pozwala je odczytywać. Ale to nie tylko to. Oprócz stron www mamy też gry i też gry online. Jest taki projekt How They Got Game ze Stanforda, który polegał na tym, żeby zbadać możliwości archiwizowania gier online. Na przykład była taka gra The Sims, online, której już nie ma, i chodziło o to, żeby zbadać metodologię archiwizowania świata tej gry po to, żeby ona mogła być użyta w badaniu historycznym właśnie na temat na przykład tego, jak się realia życia w ponowoczesnym społeczeństwie odbijają w grze komputerowej, tak, w którą grają miliony, miliony ludzi. To IIPC, czyli Konsorcjum Archiwizacji Internetu, działa od 2008 roku i od 2008 roku koordynuje takie działania państwowe na rzecz archiwizacji internetu. Wcześniej oczywiście w 2005 roku było Internet Archive, z którego pewnie Państwo korzystacie. No i ostatnia rzecz związana z tą głębokością czy możliwościami archiwizacji rzeczy.
W ramach dziedzictwa cyfrowego, czyli archiwizowanie doświadczenia. To jest taka idea mówiąca o tym, że archiwizujemy nie tylko treść, ale archiwizujemy też to, w jaki sposób użytkownicy mogą z tą treścią wchodzić w reakcję. Tak? I to się tutaj bardzo mocno odnosi do teoretycznych badań nad archiwizowaniem Facebooka czy sieci w ogóle społecznościowych w internecie. W to oczywiście można było włączyć cyfrowe archiwa osobiste, zbiory e-maili, tak, co w przypadku na przykład popularnych polityków pełniących swoje funkcje publiczne albo autorów znanych książek jest to dosyć, dosyć istotne. <clears throat> Ale problem jest, to kiedyś było coś takiego, tak mi się, to jest robocza nazwa, tak? Kultura kasowania. Biblioteka była zagrożona przez to, że ktoś wchodził, wyłamywał drzwi i kasował jej zbiór, tak? Znaczy spalił, tak, rozpraszał i tak dalej, i tak dalej. No, Biblioteka Aleksandryjska jako dobry archetyp właściwie przeżyła to wszystko, bo najpierw to był Juliusz Cezar, później to byli chrześcijanie, tylko nie wiem, czy koptyści, czy ortodoksi, ale to już inna sprawa. Później to byli muzułmanie i to na samym początku, bo w VII wieku, tak? I po prostu koniec biblioteki, zbiory zostały rozproszone. <clears throat> Później jak przejdziemy przez czasy, przez historię, mamy czas Tudorów, anabaptystów w Anglii, którzy wdzierają się do klasztorów, do bibliotek, wyciągają tam te stare manuskrypty, palą je, bo to jest znak zepsucia rzymskokatolickiego według nich, tak? No i kończy się to wszystko w XX wieku tym niesławnym symbolem palenia książek przez funkcjonariuszy NSDAP. I to była ta kultura, tak? Kultura, w której się walczyło z bibliotekami, rozwalając jej zbiory. Dzisiaj mamy coś w rodzaju takiej kultury ograniczania kopiowania, czyli kultury, w której kopiowanie przestało być rzeczą fizyczną przede wszystkim, ale staje się rzeczą prawną, rzeczą, która jest regulowana bardzo mocno przez prawo autorskie. I to powoduje, że te archiwa internetowe nie mogą powstawać albo powstawają w bardzo, bardzo ograniczony sposób. Dość powiedzieć, że w Polsce Biblioteka Narodowa cały czas się zastanawia, czy może archiwizować domenę PL i teraz są prace nad nowelizacją ustawy o obowiązkowym egzemplarzu bibliotecznym, gdzie ma tam wprost zostać zapisane, że taka archiwizacja jest możliwa, a British Library dopiero w kwietniu 2013 roku dostała takie prawne zezwolenie na to, żeby archiwizować domenę UK i to się szacuje na 4 miliony stron czy serwisów internetowych. I być może rację ma Ben J. Edwards, który W odniesieniu do takich niszowych gier tam z lat 80., 90. mówi, że może jest tak, że to nielegalne kopiowanie, to nieformalne kopiowanie ma taki aspekt właśnie archiwizujący, że to, że istnieje tutaj w cudzysłowie piractwo, tak, pozwala ocalać od zapomnienia, tak, te stare gry, które tak naprawdę nie mogłyby być legalnie archiwizowane i zabezpieczane w normalnych instytucjach pamięci. I na koniec rzecz też warta uwagi moim zdaniem, fakt to, że biblioteka, archiwum, o tym też Derrida pisał, przecież, że archiwum, biblioteka to jest coś, co ma pewną władzę, władzę nad tym, jak definiujemy dziedzictwo, władzę nad tym, co do niego włączamy, co z niego wyłączamy, władzę nad tym, kto ma do niego dostęp, tak? Teraz jest pytanie, czy nie powinniśmy wzmocnić jeszcze instytucji publicznych, instytucji pamięci w tym, żeby one mogły sobie spokojnie to cyfrowe dziedzictwo archiwizować, bo alternatywą do tego są działania robione przez dużych graczy internetowych i jak w przypadku digitalizacji Google Books, to pewnie będą bardzo fajne projekty o bardzo dużym zasięgu, ale zawsze gdzieś tam zostanie to pytanie, kogo jest to dziedzictwo i kto tak naprawdę ma nad nią kontrolę. Czy firma, która działa dla zysku, czy to społeczeństwo, tak? I wydaje mi się, że to jest koniec. Jeżeli ktoś jest tym zainteresowany, to może sobie to przeczytać jeszcze w tej książce dostępnej na wolnej licencji. Dziękuję bardzo.